Cześć, witam Was ponownie na moim kanale. Tym razem trochę większe grono. Z filmu na film jest nas coraz więcej. Wybaczcie teraz trochę za tą skaczącą kamerę. Tak mi się ręka rusza. Słuchajcie, w tym miejscu chciałbym Was zaprosić na mojego Instagrama. Od razu na początku mówię, bo nie każdy ogląda film do końca. Gdzieś tam w połowie bym powiedziałby to prawdopodobnie, gdzieś komuś minęło. W opisie mam link do mojego Instagrama. Tam staram się wrzucać co jakiś czas jakieś zdjęcia, co aktualnie robię. Czasem może pojawią się jakieś relacje. Jeżeli trafiłem na jakąś fajną promocję w sklepie, więc warto obserwować mojego Instagrama. Tam również łatwiej się ze mną skontaktować. Jeżeli nie odpisuję, wam tutaj na komentarze napiszcie do mnie prywatną wiadomość. Jeżeli mam czas, odpiszę. Jeżeli nie odpisuję, to znaczy, że, że coś aktualnie robię. Więc poczekajcie chwilę i na pewno wam odpiszę, bo każdemu odpisuję. Słuchajcie, dzisiaj zastanowimy się. Czy cena klocka jest faktycznie tak bardzo ważna? Czy można podnieść cenę? Czy to wpłynie na naszą sprzedaż? Bo ostatnio doszedłem do bardzo ciekawych wniosków. Sam boję się osobiście podnosić ceny, ale chyba nie ma to żadnego przełożenia na sprzedaż. Nie powinienem się tego bać. Bałem się przede wszystkim wejścia na VAT i dalej się tego boję, ponieważ jeszcze nie weszliśmy na ten VAT, ale wszystko wskazuje na to, że jeżeli będziemy chcieli się rozwijać. Niestety trzeba będzie wejść na VAT, trzeba będzie podnieść te ceny, ale pokażę Wam dzisiaj sklepy, gdzie ceny produktów są o wiele, wiele wyższe niż moje, a mimo wszystko te sklepy dalej robią jakieś zamówienia i pokażę Wam, od czego to wszystko zależy. Słuchajcie, ostatnio udało mi się kupić w Aldim po 8,99 gały, które jak już niektórzy widzieli na Instagramie, udało mi się zamontować do ściany. Na razie, praktycznie nie są przeze mnie wykorzystywane, są cztery w jednym rzędzie. Na razie nie są wykorzystywane, nawet nie są oklejone. Część z nich zacząłem już oklejać, także przydadzą się na przyszłość. Zaraz Wam pokażę na dole, ponieważ kupiłem trochę więcej. One dosyć rzadko trafiają się w AldiM w sprzedaży. Więc wziąłem w okolicy wszystko, co było. Objeździliśmy, nie wiem, może z 7 sklepów 8, braliśmy wszystkie tego typu, bo był jeszcze inny typ regału, gdzie w tym miejscu były takie otwarte półki, takie, gdzie można wrzucać klocka i, i, i bez żadnego odsuwania, zasuwania. I było razem 17 miejsc takich, gdzie można składować klocki. Jednak no, w domu trochę się kurzy i, i te wszystkie klocki, które byłyby w tym miejscu odsłonięte, nie byłyby zasuwane, mogłyby nabrać trochę kurzu, co nie jest niczym dobrym wysyłać takie zakurzone klocki. Wiem też, że dużo osób chciałoby zobaczyć, jak dokładnie wygląda. Ten pokój z klockami pokażę Wam, tylko muszę tutaj to wszystko ogarnąć. Musimy tutaj e, mieć porządek z tym wszystkim. Także e, nie martwcie się na pewno, mam cały czas w głowie ten filmik, żeby nagrać. E, za jakiś czas się pojawi na 100%. A tutaj mamy całą resztę tych e, regałów, które jeszcze nie są w żaden sposób zamontowane. I większość z nich pewnie tutaj, która jest, e, nie znajdzie, e, nie będzie potrzebna w tym czasie. Także będą sobie leżały. Muszę to gdzieś zabrać, gdzie indziej do pokoju. Wszystkich razem było 54 sztuki, więc dosyć dużo kupiliśmy. Jak tutaj sami widzicie, cena 8,99, więc bardzo dobra cena. W stosunku do jakości to chyba nic lepszego nie znajdziecie. I tak jak już niektórzy mi pisali na Instagramie, w Polsce w Aldim również były takie regały po 40 zł. Więc jeżeli macie gdzieś w pobliżu Aldiego, warto sprawdzić warto kupić. E, tutaj mamy też jeszcze taką, e, takie półki, kupiłem na próbę z, z Lidla. W Polsce chyba też były, jednak e, są niezbyt praktyczne. One są dwustronne, nie wiem, jakoś to chyba się rozpina, chociaż zobaczcie. Tutaj niby można to rozpiąć, bo jest taka m, warstwa, taka m, szczelina, ale tutaj, jak się przyjrzycie, nie wiem, nie skupiło jest, jest taki jeden cały plastik i no nie wiem, Wygląda jakby można było to rozłączyć, tym bardziej, że w środku są e, takie dziurki na to, żeby przykręcić do ściany. Ja tak nie, nie wiem, w jaki sposób trzeba by było to rozłączyć. No i e, te półki nie dość, że właśnie są dwustronne, więc do ściany ich nie przyczepię. O ile bym tutaj nie połamał obudowy, nie rozłączył. To też te półki dosyć ciężko chodzą, mają tutaj taką e, przykrywkę. Tak się wysuwa, je naukos, nie są praktyczne. Także jeżeli myśleliście o takich, żeby kupić, szczerze odradzam, do klocków wam się na pewno to nie przyda. W Tesco znalazłem jeden taki zestaw o numerze 6242, Z tego co pamiętam, to, jest, to są jakieś dwa samochody z LEGO City. Jest teraz na przecenie za 11,50-11 funtów 50 pensów więc cena dosyć dobra 177 klocków, dwie, dwie figurki ale z city to ja zawsze rozbieram na części e, prawdopodobnie pojadę bo opłaca się rozebrać e, dzisiaj byłem też sprawdzić czy ten zestaw ze statkiem pirackim przecenili czy nie i jednak nie przecenili chyba się nigdy nie doczekam być może wezmę ze dwie sztuki m, tak żeby mieć do rozebrania ale żeby więcej kupić poczekam mimo wszystko m, aż obniżą cenę albo po prostu zniknie z półek i nic nie kupię niestety. Pokażę Wam jeszcze na szybko zamówienie dosyć duże wpadło wczoraj za 189 funtów razem z wysyłką słuchajcie w tym zamówieniu oprócz tu kilku tych klocków 2x6 mamy praktycznie same torsy to jest Lego City w większości nogi, torsy i to w dosyć dużych ilościach tutaj mamy klocka, ale też nogi nogi tutaj zobaczcie 49 sztuk ktoś wziął to wszystko jest jedno zamówienie Torsy, torsy. Widzicie, to nie jest nic specjalnego. Takie torsy występowały w wielu figurkach. Nie jest to coś specjalnego, ale zaraz Wam opowiem jeszcze na szybko o torsach. Dużo osób zadaje mi pytania, które figurki przeznaczam na części, sprzedaję, właśnie tak jak widzieliście, w tym dużym zamówieniu, sprzedaję na części, które figurki um, zostawiam. Próbuję skompletować i sprzedaję w całości. Słuchajcie, czas się trochę zmienił. Kiedyś podstawą mojego Lego biznesu była sprzedaż figurek, więc kupowałem jak najwięcej, składałem, sprzedawałem w całości figurki. W tej chwili głównym taką podstawą mojej sprzedaży, jest, są, są klocki, dlatego figurki stają się takim dodatkowym zarobkiem, nie są podstawą. E, Używanych figurek praktycznie już nie wystawiam, więc wszystkie używane figurki raczej wylądują te które oczywiście nie są wystawione na eBayu i na Bricklinku raczej wylądują na części. Po prostu nie ma czasu, żeby je składać. Czasami by się zarobiło 2, 3, 4 funty więcej za złożoną figurkę, ale bardzo dużo czasu trzeba by było na to poświęcić. Ten zysk jest taki jednorazowy, sprzedaż po jednej figurce znika z eBay'a, więc nie byłbym dzięki temu jakoś wyżej, wyżej promowany, dlatego kompletnie to nie ma sensu w moim wypadku. Jeśli chodzi o nowe figurki, nowe figurki przeze mnie są wystawiane w całości. Chyba, że mówimy tutaj o LEGO City, jakoś nie przypadam za tą serią. Wszystkie figurki z LEGO City u mnie również lądują na części, jeśli chodzi o nowe figurki oczywiście. Wszystko ląduje u mnie na części. Nie staram się zaśmietać sobie tym eBay'a. Sprzedaż u mnie była taka dosyć średnia, jeśli chodzi o LEGO City. Zysk niezadowalający, dlatego postanowiłem rozbierać to na części. A szczury zamiast pomagać nam trochę w tej robocie, to wylegują się południa, a później po nocach biegają nie dają spać. No nie? No. Z ostatnich zakupów, tak jak widzicie, już um, było na poprzednim filmie trzy zestawy z Lego Movie, ale dokupiłem jeszcze trzy, więc było razem ich sześć. Są oczywiście kartony do porwania. I nie pokazywałem tego, to jest zestaw z Argosa, który kupiłem za 45 funtów. Wziąłem dwie sztuki, bo tylko dwie były sztuki. Argos jakiś czas temu zrobił niezłą promocję, nawet i do 70% taniej zestawy. Tyle, że te zestawy były, na przykład jeden zestaw był dostępny 100 mil ode mnie, inny zestaw był dostępny 200 mil ode mnie i tak. W każdym Argosie można było znaleźć, może jeden, może dwa zestawy jakieś tam. Na przecen było bardzo dużo pozbywali się towaru, więc ja z chęcią przyjąłem to, co było u mnie i było tylko to niestety, ale 45 funtów, czyli trochę ponad 200 zł, jak za ten zestaw, myślę, że była to idealna cena, żeby to kupić. Kiedyś mieliśmy trzy takie zestawy, rozbieraliśmy dwa jeszcze dołączą. Tu mamy oczywiście tory, które zawsze się przydają. Te elementy takie, to jest chyba Dark Orange. Nie wiem, czy się sprzedawały. Coś chyba się sprzedało, ale ciężko mi powiedzieć. A więc zaczynając od początku, już parę razy o tym wspominałem, tutaj w Wielkiej Brytanii, robiąc obrót, czyli sprzedając towary na kwotę powyżej 85 tysięcy funtów, trzeba zarejestrować się jako watowiec, czyli trzeba od swoich produktów, od swoich klocków, musiałbym. Odprowadzać VAT, czyli pobierać 20% od sprzedaży i wpłacać, wpłacać tam na odpowiednie konto do urzędu skarbowego, tak to wygląda w skrócie. Czyli, albo musiałbym podnieść ceny o 20%, co na niektórych serwisach mogłoby skutkować po prostu obniżeniem sprzedaży, albo po prostu brać z tego, co sprzedaje w tej cenie, której aktualnie sprzedaje, Czyli traciłbym 20% obrotu, wykładając to z własnej kieszeni. Dlatego to trochę mnie przerażało i nie wyobrażałem sobie na przykład podwyższania cen na, na eBayu, ponieważ na eBayu konkurencja jest jaka jest czasem większa, czasem mniejsza ale te ceny już są na tyle wysokie, że dodatkowo je podwyższając, niestety, mógłbym zabić tą sprzedaż na eBayu. I tutaj trochę pomyślałem o tym, posprawdzałem, jak to wygląda na Bricklinku, jeśli chodzi o sprzedawców, którzy sprzedają już będąc VAT-owcami, bo to wszystko jest dostępne w regulaminach, można sprawdzić, kto sprzedaje z VAT-em, kto nie sprzedaje z vat -em. Nie ma z tym najmniejszego problemu. Oczywiście najlepiej sprawdzić tych największych, którzy mają najwięcej ilości klocków. Właśnie coś takiego ja sam zrobiłem pisałem sobie numer zestawu ze Stranger Things, odszukałem sprzedawców, którzy sprzedają najwięcej figurek w Europie. Dla mnie to był znak, że te osoby nie są małymi sprzedawcami takimi jak ja. Wątpię, że skupowały figurki, na przykład 30 sztuk jednej figurki z tego zestawu. Nie jest możliwe, żeby ktoś skupił. Jest możliwe, że, że sam rozłożył i to jest najbardziej prawdopodobne. 30 zestawów to jest bardzo duża ilość, jeśli chodzi o ten zestaw ze Stranger Things, więc dla mnie to był taki wyznacznik tego, że ktoś jest naprawdę dużym sklepem i, i faktycznie tak było. Osoby, które miały najwięcej figurek, miały po 10, po 7 milionów klocków w swoim inwentory, w swoim magazynie, więc, więc sprawdziłem ich, ich magazyn z klockami. Niektórzy mieli ceny podobne do moich, być może Udaje im się uzyskać o wiele lepsze ceny tych zestawów, więc mogą VAT odprowadzać z cen średnich, z których ja również korzystam, ale znalazłem bardzo dużo innych sklepów, między innymi ze Słowacji, chyba albo ze Słowenii, ale raczej to była Słowacja. Ponad 7 milionów klocków ta osoba sprzedaje zestawy, więc to już jest bardzo poważny biznes bardzo duży biznes. Tutaj my mamy trochę ponad 300 tysięcy klocków, i już uważam, że nie mieścimy się w tym pomieszczeniu. Więc, taki biznes to jest naprawdę poważny biznes. Dlatego przyjrzałem się ich, ich cenom i zaraz wam pokażę na komputerze, jakie były rezultaty. Ok, a teraz przechodząc do wspomnianych przeze mnie sklepów, no słuchajcie, znalazłem jeden sklep ze Słowenii. Nie jest to Słowacja, jest to Słowenia, więc tutaj mały błąd z mojej strony. Za bardzo nie skupiałem się z jakiego kraju on pochodzi, tutaj chcę Wam pokazać jednego z większych sprzedawców, oczywiście są więksi niż on, ale ten jest dosyć duży, już Wam pokazuję, na samym dole widzimy ilość części, ma 8,5 miliona praktycznie części w swoim magazynie, co jest niesamowitą liczbą, to jest bardzo duża liczba, nie, nie jestem w stanie sobie nawet wyobrazić, jak dużo przestrzeni zajmują te klocki, te zestawy, bo nie tylko widzę sprzedaje klocki, ale również zestawy, ale nie skupiajmy się na samej liczbie klocków, chociaż to jest jedna z najważniejszych informacji 8,5 miliona klocków. Słuchajcie ceny. Tutaj jak sami widzimy na samym początku jest to sprzedawca, który sprzedaje swoje klocki razem z 22% VAT-em, więc od swoich cen oddaje dla państwa 22%. No z tego co sprzeda, także czy on ma takie ceny jak ja, czy on korzysta ze średnich cen, żeby, żeby móc sprzedawać, bo dużo osób się właśnie martwi, że im wyższa cena, tym mniejsza szansa na sprzedaż, a właśnie tak nie jest. I zaraz wam pokażę na podstawie zwykłych klocków, zwykłych brików, jeden na 1. Mam tutaj otwartą w karcie mój magazyn z klockami, będziemy mogli porównać sobie ceny. Tutaj na przykład mamy czarnego klocka, 1 na 1. U mnie jest to 7 pensów, no praktycznie 8 pensów za jedną sztukę. W tym sklepie mamy w przeliczeniu na funty 12 pensów za, za sztukę, więc ta cena już, jak sami widzicie, jest wyższa na podstawie tego klocka. Przejdźmy może do na przykład niebieskiego klocka. Cena 6 pensów za sztukę u mnie 3,5 pensa, więc prawie 100 razy więcej ten sprzedawca kasuje za, za swój produkt. Możemy tutaj przeglądać inne klocki. Niektóre klocki są droższe nawet i o 100%. Nie wiem, czy wam pokażę. Zobaczmy Dark Blue jeszcze u mnie o 100%. 100% to tutaj przed chwilą pokazałem, praktycznie, ale że są większe procenty, więcej o 200% zdarzało się z tego, co porównywałem. Tutaj mamy Dark Blue, u mnie jest po 9 pensów za sztukę. Ten sprzedawca kasuje 13 pensów, no prawie 14 pensów za sztukę. Nie, 18, przepraszam, bo spojrzałem na ceny używanych. Tutaj mamy nowe 18 pensów, więc to jest praktycznie cena dwukrotnie wyższa niż moja, I dlatego taki sprzedawca ma szansę odprowadzić od tego jeszcze 22% dla państwa i nie na tym. Jak sami widzimy, ilość jego zamówień to jest 29 176, co jest dosyć dużą liczbą. Wpisałem sobie na kartce ile 2,5 dnia temu miał zamówień, tak, żeby porównać, żeby nagrać to na filmiku. 2,5 dnia temu dokładnie miał 29 105 zamówień, więc zobaczcie, że tutaj 71 zamówień wpadło mu w 2 dni, co jest liczbą naprawdę bardzo dużą, tym bardziej, że ma minimum zakup za 10 euro, więc tutaj naprawdę musi robić niesamowite obroty. No ale, mając tyle klocków, właśnie jesteśmy w stanie sprzedawać, i ta cena, jak sami widzicie, nie jest aż taka ważna. Najważniejsze jest posiadanie jak największej ilości klocków. Ale też zrobiłem sobie porównanie z, ze sklepem z mojego podwórka. Ta osoba też sprzedaje na eBayu. Na eBayu mamy podobne ceny. Na Bricklinku też zazwyczaj mieliśmy podobne ceny, bo również korzystał z tych cen średnich, tak jak ja. Tutaj, już ten sprzedawca, jak widzicie. Ma tylko 560 tysięcy, trochę śmiesznie mówiąc, że tylko 560 tysięcy, ale w porównaniu do poprzedniego sprzedawcy jest to niewielka liczba. I słuchajcie, z tego co zauważyłem w jego regulaminie, zaczął sprzedawać z 20% VAT-em, bo tutaj mamy taki, taki podatek VAT, właśnie 20%. I martwiłem się, że, że nie podniósł cen, więc odprowadza to z własnej kieszeni. Ale jednak się myliłem, porównałem sobie również tutaj podstawowe klocki, podstawowe briki. Słuchajcie, tutaj u mnie, jak już wiemy, prawie 8 pensów za brika, u niego jest to 12 pensów. Przejdźmy dalej, tutaj miałem taki dobry przykład, teraz nie wiem gdzie, a tu już chyba, w Dark Azur. Każda z tych cen jest wyższa niż, niż moja średnia cena, ale tutaj, na przykład, Dark Azur bardzo wyraźnie widać. U mnie jest 20 pensów za klocka, bo taka była średnia, u niego jest 24 Pensy. więc tutaj ewidentnie widać, że każda z tych cen została podwyższona o 20%, właśnie po, na poczet pokrycia tego 20%, 20 VAT-u, już język mi się plącze. Również sobie zapisałem liczbę jego zamówień 2,5 dnia temu, żeby porównać, jak ma się ruch u niego. I Miał 11199, teraz ma 11224 zamówienia, więc wpadło mu 25 zamówień w tym czasie, co jest dosyć dobrym wynikiem, i widzicie, pomimo wyższych cen o 20%, na przykład od moich, ten sprzedawca sprzedaje, bo ma więcej klocków. Dlatego i ja i Wy nie powinniście się bać posiadania większych cen, bo nie zawsze niższa cena jest gwarantem tego, że coś sprzedacie. Czyli jak sami widzicie, nieraz powtarzałem e, tą teorię. Nie jest ważna cena, ale najważniejsze jest to, ile macie klocków w swoim magazynie. Tutaj na przykładzie tych dwóch sklepów pokazałem wam, że mając dużo klocków, możecie ustalać dowolną cenę, a i tak i tak dalej będziecie robić tą sprzedaż, więc tutaj cena na Bricklinku nie ma żadnego znaczenia. W sensie no okej, okay, jeżeli przesadzicie, to prawdopodobnie nic nie sprzedacie, ale te ceny można podwyższać czasami o 100-200% o obniżać, i raczej nie powinno być problemu ze sprzedażą. Najważniejsze to jest mieć jak najwięcej klocków. I tutaj od razu mówiąc, posiadanie bardzo dużej ilości klocków wiąże się z przeznaczeniem bardzo dużej ilości czasu na pakowanie, zbieranie zamówień, rozkładanie tego wszystkiego. Także tutaj od razu mówię, że to nie jest praca dla osoby na, na małą część etatu. To jest praca na cały etat, a nawet i więcej niż na cały etat. Dlatego, jeżeli ktoś się zastanawia nad, nad takim biznesem, trzeba przemyśleć bardzo to poważnie, ponieważ to jest bardzo duży zjadać czasu. I niestety, ale jeżeli myślicie nawet o takiej sprzedaży, jaką my teraz mamy, czyli jak, tak jak mamy ponad 300 tysięcy klocków, trochę tam jeszcze do, do rozebrania nie, tych zestawów, to niestety już musicie myśleć w tych kategoriach, że to jest praca na cały etat. Tutaj trzeba się poświęcić i e, bardzo ciężko pogodzić e, dwie prace, chociaż Ada jakoś to robi, ja półtorej pracy, tak naprawdę, może nawet trochę mniej, bo m, Ada tutaj naprawdę dużo, e, dużo swojej roboty w to wkłada. Dlatego, no tak żeby była po prostu jasność, to nie jest zabawa, to jest już poważny biznes i jeżeli zastanawiacie się nad czymś takim, musicie mieć bardzo dużo czasu albo po prostu mało spać. JP ostatnio zadał mi pytanie odnośnie mojego czasu pracy. Nie mam przed sobą tego pytania, więc nie przeczytam go słowo w słowo. Jednak chodziło tam mniej więcej o to, czy pracuję w jakiś określonych godzinach, jeśli chodzi o klocki oczywiście. Czy mam jakieś dni, tygodnia, albo weekend, gdzie robię sobie przerwę od tego wszystkiego. I tutaj odpowiedź jest taka, że nieważne jaki biznes prowadzicie, czy to, czy to jest właśnie sprzedaż klocków, czy sprzedajecie kapustę na rynku, czy jesteście, czy zarządzacie wielką wielką, wielką korporacją, o, zapomniałem słowa. Czy zarządzacie wielką korporacją, tutaj biznes ma to do siebie, że trzeba w nim być Czasami nawet i 24 godziny na dobę. Taki przykład. Ostatnio właśnie pojawiły się te szafki w Aldim. Trzeba było wstać rano, pojechać. Spędziliśmy pół dnia na tym, żeby jeździć po tych sklepach, dowozić do domu, wyciągać, bo dużo mi się w samochodzie niestety nie mieściło. Później wróciliśmy do domu, trzeba było zrobić małe przemeblowanie. Ja umieszczałem te szafki na, na ścianie. Ada zbiera zamówienia na kolejny dzień, bo to była niedziela, więc tych zamówień było dosyć dużo później jakiś zestaw się rozebrało powkładało, poszliśmy spać wstaliśmy, to był poniedziałek, więc mieliśmy wolno od swojej normalnej pracy i oczywiście cały dzień pakowanie, rozbieranie zestawów ta praca jest cały czas non stop w wolnych chwilach od naszej normalnej pracy niestety musimy pracować i myślę, że tak no, tak, już, tak już jest i samo zmniejszanie ilości, które się sprzedały na ebayu muszę zmniejszyć oczywiście ręcznie na bricklinku i, I zmniejszam to, więc poświęcam temu czasami e, godzinę, może mniej, może więcej. E, robię to 2-3 razy dziennie, czasami 4 razy dziennie. Minimum to jest raz dziennie, więc, e, więc i tak, i tak siadam do tej pracy, gdzieś tam coś się robi. E, musieliśmy zapomnieć na jakiś czas o, o jakichś e, urlopach, więc tutaj ta praca cały czas jest. Ostatnio zrobiliśmy sobie przerwę od sprzedaży, ale mimo wszystko, mimo tej przerwy, dalej coś tutaj robiliśmy. Staraliśmy się jakieś klocki dodać. Więc mimo, że masz wolne, to i tak dalej pracujesz. I tutaj nie ma żadnych godzin, w których pracujemy, albo w których odpoczywamy. Jeżeli jest praca, trzeba to zrobić, niestety, i, i to wszystko robimy. Więc tak to wygląda. Oczywiście, też tutaj pokazuję wam listę. Ostatnią, jeżeli chodzi o sprzedaż na bricklinku. Trochę zdyszany jestem, bo leciałem po schodach. I tak to wygląda finansowo. Oczywiście każdy, każdy, każda osoba, która chce sprzedawać najbardziej interesuje się tym aspektem finansowym. Dlatego pokazuję Wam chociażby Bricklinka, żebyście zobaczyli jak wygląda sprzedaż przy takiej ilości części. Przepraszam bardzo. Oj, za szybko chyba trochę pojechałem. Słuchajcie, w ostatnim czasie ta sprzedaż na Bricklinku była chyba trochę większa niż na Ebayu, a może nawet nie chyba, a na pewno, dlatego jestem zadowolony. Tak jak wspominałem o tym VAT-cie, przejściu na VAT, na początku głównym celem dla mnie będzie przeniesienie większości sprzedaży, jak nie całej sprzedaży, tylko i wyłącznie na Bricklinka ze względu na opłaty, ponieważ tutaj są trochę niższe opłaty niż na eBayu oraz e, ze względu na to, że po prostu nie damy rady obsługiwać dwóch portali naraz przy e, powiedzmy milionie czy dwóch milionach klocków, gdzie to jest dosyć dużo i e, jeszcze dużo pracy przed nami, żeby osiągnąć taki pułap klocków, na razie skupmy się na tym, co jest teraz, ale takie mam plany i tak chciałbym e, żeby do tego doszło. I to by było na tyle, jeśli chodzi o dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że nie był zbyt długi i nie przynudzałem za bardzo. Powoli mi zaczyna burczeć w brzuchu, bo dzisiaj jeszcze nic nie jadłem, dlatego ja idę coś zjeść, zamówienia pozbierane z eBay'a. I widzimy się na Instagramie. Przypominam, jeżeli byście chcieli widzieć, co robię na bieżąco oraz w następnym odcinku, który się pojawi niebawem. Dziękuję bardzo.